W poprzednim odcinku Arek znalazł domek, który zbudowali tamci zmuntowani ludzie. Niestety ktoś go zaatakował i nie wiadomo, co się z nim stało. Jezu, ale mnie boli głowa. Znowu. <laughs> Jezu, gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Buuu. Jezu, to chyba zombie. Nie no. Znowu. Coś się znowu poruszyło i uderzyło go w głowę. Nie wiadomo, co się dzieje. Au! <clears throat> Jezu, co mi jest? Jezu, jakoś muszę się stąd wydostać. To jest ciekawe też w tej skrzyni. Kilof. Super. Trzeba jak najszybciej się stąd wydostać. Trochę ciemno. Jest. Dobra, teraz chyba, jak się nie mylę, wzięli i zrobili pułapkę taką, że na zamek jest zamknięte. Chociaż też mogę to wziąć i zburzyć. Ale to też jest tak, że ja mogę ich tam uwięzić. Dobry pomysł. Ciąg dalszy nastąpi.